Witam serdecznie. Mirek Kubiak, Zakład Ślusarski Pietrzak-Kubiak. Ciekawe wydarzenie. dwudziestego ósmego czerwca odbędzie się w Nowej Zelandii e, największa impreza pszczelarska, która jest cyklicznie co roku organizowana dla pszczelarzy. E, taka konferencja Apikultura New Zealand. E, Wątek jest taki, że e, naszym dobrym znajomym jest Rafał e, Augustyn, pszczelarz, który mieszka na stałe w Nowej Zelandii. I Rafał jest naszym klientem od trzech lat, można powiedzieć. Rafał ostatnio zamawiał duże ilości izolatorów i krat odgrodowych i mieliśmy okazję Rafała gościć w ubiegłym roku w Polsce. I już wówczas rozmawialiśmy o tym, że fajnie, żeby nasza firma uczestniczyła w takich e, prestiżowych e, targach, mając na uwadze to, że e, nasze bardzo dobre produkty w opinii Rafała pewnie zyskałyby tam dużą liczbę zwolenników. Mieliśmy jechać, ale wyjazd do Nowej Zelandii to jest minimum dwadzieścia trzydzieści dni, więc przy naszym obciążeniu produkcyjnym teraz zdecydowaliśmy się na takie połowiczne rozwiązanie, że zaprezentujemy się oczywiście chętnie, ale pomoże nam w tym Rafał i jego firma Mana Queen. Przygotowaliśmy zestaw takich naszych produktów już w wymiarach dostosowanych do pasiek w Nowej Zelandii. Takie izolatory właśnie, to jest sześć izolatorów, zamawiał Rafał. Teraz żeśmy je troszkę udoskonalili. Co jest w nich ważne? Przykrywki. Przykrywki z kraty odgrodowej, które stwarzają, że ten izolator jest wszędzie ażurowy i wszędzie pszczoły mogą się przemieszczać. Jest takich izolatorków sześć, czyli dwa rodzaje, jedne wyższe, drugie niższe. I jeden mini plusik, który też chcielibyśmy tam pokazać. Oprócz tych przykrywek z kraty, każdy ma również drugą wersję przykrywki zwykłej, tradycyjnej z blachy. I teraz co jeszcze ciekawego. Po raz pierwszy, bo od ubiegłego roku produkujemy kraty, ale już kraty kwasoodporne. To są kratki dennicowe z zestawem drutu trzy trzydzieści, też dostosowane wymiarami, zrobione bardzo precyzyjnie, silne na nitach kraty. Taki sam garnitur krat ocynkowanych tutaj.
I z dużych krat. To jest tradycyjna krata z zestawem cztery trzydzieści, taka jak są sprzedawane również w Polsce. Druga wersja już wzmocniona na sześciu nitach. Bardzo porządna krata, dobrze sprzedająca się na rynkach zagranicznych, ale w Polsce ostatnio też. I to specjalnie na życzenie dla pszczelarzy zawodowych silna krata z szerszym paskiem i z trzema słupkami, które po prostu usztywniają tą kratę. To mamy z krat przygotowane. Są jeszcze zasuwki, które produkujemy w kilku wymiarach, sześciu chyba długościach, ze stali kwasoodpornej. Bardzo fajne, porządne zasuweczki. I jeszcze jedna rzecz. Ostatnio w Wels mieliśmy w Austrii fajne swoje takie prospekty, które również w języku angielskim załączymy. I to na tyle. Wysyłamy dużą paczkę pocztą, pocztą lotniczą, żeby wszystko zdążyło. My, Rafał, trzymamy kciuki. No i zdradzę małą tajemnicę, że jak wszystko dobrze pójdzie, Rafał zdecydował się, że będzie naszym dystrybutorem i będzie w Nowej Zelandii sprzedawał nasze wyroby, co jest dla nas bardzo ekscytujące. Cieszymy się i trzymamy. Hej, Rafał.